One Man Show. Cześć, witam tutaj wesoły Paweł. Yy, yy, powiem tak, dzisiaj dzień meczowy, ale jakiś taki nietypowy, bo tak osiemnasta, taka trochę po, pora poobiednia, my już właściwie pozamiatane wszystko mamy. Yy, natomiast jedyne, jedyne co yy, mnie może yy, zainteresować, to czy jeszcze to napięcie, jeszcze to ciśnienie się turniejowe utrzyma, czy będziemy zmęczeni. Zobaczymy. Wszystko przed nami. Ja tylko, <laughs> ja tylko, ja tylko powiem, bo co jakiś czas słyszę, że półfinał, tam ćwierćfinał. Trzeba walczyć o złoto, tam nie ma co gadać o jakiejś tam półśrodka. Zgadza się, Karol?
Tak, ale najważniejszy jest, najważniejszy jest aktualny mecz.
Jak się jedzie na mistrzostwo, to się... No tak, ale jak wiesz, jak na przykład startujesz do dziewczyny i będziesz drugi, to, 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 to co, ty objesz się smakiem, tak?
Tak, no, no, no nie, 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 walczy, nie walczysz o spacer, tylko wiadomo.
To nie podchodzisz w ogóle, bo wiesz, że to bez sensu. No, o spacer to niech chodzą idioci, nie? <laughs> Tego. Więc to jest dokładnie, dokładnie to samo. Tylko nie mówcie, że jestem jakimś seksoholikiem. Ja jestem ojcem dwójki dzieci, zupełnie normalnym człowiekiem. Widziałeś, Karol, moje dzieci? Nie widziałeś. Zapewniam cię, <laughs> przed czasem złożyły mi życzenia na Dzień Ojca. To jest w ogóle jakiś szok kompletny. Pamiętaj, dwudziestego trzeciego. Złóż, złóż Gerardowi też życzenia, dobra?
Czwartek. No oczywiście, dobrze.
To Steven Gerrard?
Nie, podobny, ale podobny.
Podobny? Nie, nie, ale podobny. Ale no z natury, o to chodzi. No, to ja też jestem Steven Gerrard, po prostu walczę i tego, i nie pękam. Więc ten, więc mówię, nie będziemy roz, rozmawiać o roztopniejącym śniegu, czyli o meczu wieczornym o nic i w składzie przypadkowym. No oczywiście mogę tam pokusić się o jakieś typy, ale po co? Przecież wiadomo, że i tak się pomylę, <laughs> więc to mówiąc szczerze, jak coś powiem, to będzie odwrotnie i tak dalej. Ktoś tam mówi takie, słyszałem fajne opinie. Ciekawe, jak ty się, Karol, do tego odniesiesz, że jakbyśmy walnęli Ukrainę czterema golami, to byśmy wyszli z pierwszego miejsca w grupie. Ale Ukrainę walnąć czterema golami byłoby to dosyć upokarzające dla przeciwnika. Ja nie wiem, czy tak wolno czołgać konającego, prawda? Więc wydaje mi się, że to jest myślenie raczej abstrakcyjne, prawda?
Myślę, że, myślę, że to nie jest nasz problem, czy będzie cztery zero, czy nie.
Chociaż Chile wygrało siedem zero z Meksykiem. Ale mówię, Chile wygrało siedem zero z Meksykiem, ja nie wiem, co oni pili. A, właśnie, jest taki fajny dziennikarz, mój kolega w Gazecie Wyborczej, Darek Wołowski, świetny piłkarz. Raz go opierdoliłem, ale tak, że on w ogóle nawet nie wiedział, o co chodzi. I on był w Meksyku i mówi, wiesz co, Paweł, tam jest ciekawego w tym Meksyku, że tam wystarczy, jest taki gatunek kaktusa, wystarczy ściąć ten kaktus i włożyć do wiadra. I rano masz już ile chcesz, pięć litrów najlepszej gorzałki, najlepszej tequili. Chciałbyś tak, Karol?
No, Karol kiwa tak głową, tak pokazał, żeby chciał, żeby chciał. Nie, chodzi o to, nie żeby, nie żeby wypić tyle litrów tequili, bo to by nikt nie dał rady, tylko chodzi o to, jaka prostota jest w tym wykonaniu.
Chciałbym być w Meksyku.
I mnie się zdaje, że chyba Meksykanie musieli te, te kaktusy chyba lekko tam gdzieś spożywać. Co? Nie? To mi się wydaje. Strasznie Karol skupiony na kamerze, tak jakby ten. Prawie jakby występował w tym programie. Dobra, więc małe, kró- krótkie takie dosłownie bombardowanko. Hamsti hamster. Panie Pawle, nie mówcie do mnie panie, bo ja jakiś ze mnie pan. Wczoraj, wczoraj, przedwczoraj, w niedzielę miałem takie spotkanie z jednym księciem. Ksiądz się nazywał bardzo fajnie, bo Światopełk. Zaprosił mnie, była wódka białoruska. I ten ksiądz, książę Światopełk walczy o odszkodowania, reparacje wojenne od Niemiec, jeden, jeden bilion dolarów w złocie. Wydaje mi się, że prędzej go otrują, niż on to wywalczy. Co, Karol, zgodzisz się?
Nie, ja myślę, że nie muszą go truć. W życiu się tego nie doprosi.
Dokładnie. Jeden bilion dolarów w złocie. Chodzi o straty Polski w czasie wojny. Książę, ja tak obiecałem mu, że będę propagował jego myśl. Książę chce powrotu Konstytucji Kwietniowej, mianowicie tego, by była ciągłość drugiej Rzeczpospolitej i druga Rzeczpospolita, żeby miała prawne, międzynarodowo prawne uregulowanie i prawo żądania zwrotu, zwro-, znaczy odszkodowań wojennych. Więc no, sam jestem ciekaw, co z tego wyjdzie, ale mówię, książę sympatyczny, poza tym fajnie się nazywa Światopełk, nie? Także nie Świętopełk, tylko Światopełk, no, czyli świa- światowy taki trochę. Dobra, pozdrawiam mości książę. W ogóle mówiłem to dla jaj, bo ja sobie oczywiście, ja robiłem to cały czas do niego mówiłem mości książę, mości książę, ale nie z braku szacunku, tylko skoro ktoś chce być księciem, no to musi przyjąć na siebie również i płynące z tego no takie niedogodności, że nie wypada się zwrócić tak w sposób bez, bezpośrednio chamski. Dobra. Chamski hamster, panie Pawle, był pan świadkiem największych sukcesów w historii polskiej piłki. O właśnie, od razu, od razu wejdę w słowo. Słyszałem wczoraj chyba, wczoraj albo przedwczoraj, pani Olejnik mówiła, że mamy najlepszych piłkarzy w historii. I ja tak sobie pomyślałem, mój Boże, najlepszych piłkarzy w historii to mieliśmy Boniek, medal mistrzostw świata, ten Deyna, medal mistrzostw świata, mistrzostwo olimpijskie, król strzelców olimpijski, Lato, to, przy, to parodia, Lato, mistrz olimpijski, wicemistrz olimpijski, dwa razy medalista mistrzostw świata i król strzelców mistrzostw świata.
Gadocha, Lato, Lubański. Król strzelców.
Ja jeszcze powiem o królach strzelców, bo na razie Lewandowski zero goli.
Kazimierz Deyna, król strzelców Mistrzostw Olimpijskich, ale takie zaskakujące nazwiska. Andrzej Szarmach, król strzelców Igrzysk Olimpijskich. Yy, yy, czekaj, Lato, Deyna, Szarmach i jeszcze czwarty, Andrzej Juskowiak. On komentuje mecze w T V P. Również król strzelców Igrzysk Olimpijskich i to wtedy, kiedy Polacy grali fenomenalnie w Barcelonie.
W Barcelonie? Z Kowalczykiem.
Z Kowalczykiem w ataku. Tak, no i doszli do Camp Nou i no jakimś, ponieważ grali bez bramkarza, to e, <laughs> gramy bez bramkarza. E, Ponieważ grali bez bramkarza, to to się skończyło srebrem.
dwa jeden? Ile było?
E, trzy dwa. Decydująca bramka dla, dla Hiszpanów, chyba Kiko, tak mi się wydaje. dziewięćdziesiąta minuta. Kłak siadł na dupie, tak to się mówi po piłkarsku. O, ty bramkarzem jesteś, wiesz o co chodzi. Przed jeszcze usiadł, a piłka poszła górą.
Mhm, nie wyczekał go.
Gdyby tak, gdyby stał normalnie, to by to tak złapał, albo nawet mógłby to wybić główką, więc ten, więc, więc tutaj Kłak troszeczkę nie wytrzymał ciśnienia. No ale dobra, no w każdym razie tylko mówię a propos najlepszego tego pokolenia w piłce, to obecne pokolenie jest średnie, natomiast strasznie podoba mi się, że jest szalenie ambitne i bez kompleksów, no bo już gra na zachodzie, prawda?
Najlepsze od lat osiemdziesiątych.
Proszę powiedzieć, który moment według pana był przełomowy w negatywnym tego słowa znaczeniu, a potem zaczął się zjazd w dół poziomu polskiego piłkarstwa?
Chyba powiedzieliśmy lat przed sekundą, z tą Barceloną może.
Znaczy zjazd w dół się być może, zjazd w dół się zaczął, ten moment nawet dosyć dobrze historycznie jest udokumentowany, mianowicie kiedy wracali piłkarze Wójcika z Barcelony, to było takie hasło, oni oczywiście wszyscy na bani, no ale uniesieni sukcesem. To było takie hasło, zmieniamy szyld, jedziemy dalej, to znaczy kadra młodzieżowa, bo wtedy olimpijska to nie miała zawodników starszych, po prostu wszyscy byli równo, równo tam po dwadzieścia jeden lat, nie tak jak dzisiaj dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden lat. I, i chodziło o to, żeby zrobić z nich pierwszą reprezentację Polski i żeby oni grali dalej w tym swoim młodym składzie z tym trenerem Wójcikiem. Wówczas zaprotestował Andrzej Strela, uznany teoretyk, i powiedział, że to przedwczesne, bo oni nie mogą, oni muszą dojrzeć, oni to, tamto. Po czym tak było, że był mecz ze Szwecją, wszedł Kowalczyk i jak sieknął z woleja w okno, żeśmy tych Szwedów ograli dwa zero i to były takie czytelne sygnały, że oni są już gotowi do grania na najwyższym poziomie. No niestety, pamiętajcie, nowe idzie, stare, Karol dokończ, nowe idzie, stare, no, nowe nie, nowe idzie, stare jedzie, rozumiesz, czyli co z tego, że nowe idzie i ktoś ma pomysły fajne, to tam, to tak samo w życiu jest, nie?
Nie pamiętam, ale kojarzę. Okej.
A stare jedzie, czyli wiesz, gdzieś są te grządki już pozajmowane i, i wszyscy mają tych młodych w nosie, bo myślą sobie, młody może poczekać i tak dalej. Ja na szczęście byłem zawsze inny i, i dlatego mam tych, mam tych, mam tych paru, paru uczniów. Czy chciałaby pani wystąpić w programie futbolowym?
W programie futbolowym, przepraszam, bo tu akurat sobie tak dyskutujemy, nie? Szkoda, szkoda, jakaś, jakaś ładna twarz to by się przydało.
No, to nie moja.
No ja wiem, że nie, ja mówiłem o swojej, no, a pani do gadki tak bardziej, no, aż te dziewczyny, no nie mają pojęcia o niczym poza tym, że spodnie muszą być podarte, no. Oh my god, oj dzieciaku, dzieciaku. Ze mną to ciężko byś miała, wiesz, byś musiała gotować, się nauczyć. Fajne, ale ja przepraszam, nie tego. Dobra, Super Mariusz trzynastka. Co, Karol? Jakiś, jakiś suchar tu tego, czy może w porządku?
Super Mario trzynastka? Nie, wszystko w porządku.
Dobrze, dobrze. Ten. Powiesz, mi się w życiu nudzi, dlatego ja tak zagaduję. Super Mariusz trzynaście. Jak można wystawiać takiego paralityka jak Milik? On o własne pogięte nogi się zabije bez piłki. Spieprzy pełną sytuacji z Irlandią i teraz z Niemcami. Jak to powiedział Hajto, dwustuprocentową sytuację. Podaje Lewandowskiemu to na plecy, to na brzuch. O co Robert miał pretensje i miał kuźwa rację. Kapustka wchodzi na ostatnie siedem minut chyba, paranoja. Dopóki Milik będzie grał, nie będziemy strzelać więcej niż jedną bramkę na mecz. Niestety wspomnijcie moja słowa, wspomnijcie moja słowa. O, Super Mariusz jak Kassandra trochę. Wieszczy upadek. No, chyba trzeba być też na to przygotowanym. A Paweł ma rację. Niemcy faktycznie nie grali na sto procent swoich możliwości. Ja myślę, że oni są po prostu dużo słabsi. To już nie jest ta sama ekipa, która zamiatała Brazylię w, Brazylią w finale. No to oczywiście, że nie ta sama. Ja to już nawet chyba mówiłem w przypadku Götze, że po tym chłopcu nie widzę, nie widzę tej świeżości.
Z błysku.
Tak, tylko po prostu tak, i tam grubasek tam sobie, grubasek biega.
Tak, no taki, taki pulchniutki.
Miller, Miller chyba też już tak trochę drepcze, drepcze w miejscu. Dwóch w środku Khedira, Özil, czyli dwóch rodo, rodowitów, tak, dwóch rodowitych Niemców słabiutkich.
Cross gra tak naprawdę.
Tak można powiedzieć, że kiedyś było takie ładne określenie, które fajnie, żeby przetrwało, żelazny skład zardzewiał, nie? I ten trener, który mówił, że Polska ogra z palcem w dupie, no, no to mówiąc...
Tak powiedział dosłownie?
Tak, tak, i ten. Ja mówiąc szczerze, chciałem to powiedzieć w stanie futbolu, ale jak powiedziałem, że chcę coś powiedzieć hardkorowego, to Stan się wystraszył. Wydaje mi się, że telewizja internetowa to po, powinna nie mieć żadnych lęków. Poza oczywiście tym, że nie wolno obrażać innych ludzi, zniesławiać, podawać nieprawdziwych informacji, ale przecież ja podaję prawdziwe. Polska, Niemcy null zu null, null zu null zu Pause and null zu null neunzigste Minute. Także ten, także